Dalej.
Są tacy chłopacy.
Przerwy.
I dzwonek, nie?
Monika Nikel.
Dominika Kosińska.
Paulina Piech.
No miałeś powiedzieć Dawid.
Dawid. Monika.
Nic.
Pani sprzątaczka.
Tak.
Pani Marysia.
Dalej.
Że zaraz będzie koniec szkoły i będą wakacje.
Ciężkie pytanie.
Za to, że jest.
Za to, że jest.
Ja lubię za całokształt i za to, że mimo wszystko zawsze sobie jakoś radzimy.
Za nic. Nie, no żartuję. <laughs> Nie, lubię. No nie lubię, lubię ludzi, nie? Tylko czasami mnie denerwują.
Tatka. No te bułki ze sklepiku.
Dzwonek.
Dalej.
Następstwo.
Jest to szafa w gabinecie numer 7.
Klasa z matmy.
Biblioteka.
Nie ma takiego miejsca. Nie istnieje.
Klasa matematyczna. Nie.
Toaleta gdzie
Nie, tam się je. Jak się nazywa?
Na dole.
Hades.
Piwnica.
Ale tam, gdzie pani daje jedzonko.
Sklepik.
Sklepik. Sklepik.
Są dwa. Pierwsze to jest Hades, a drugie to jest sekretariat. Bardzo lubię panią Mariolę, jest spoko babka, dzięki.
Matematyczna to szóstka, nie? Siódemka. Nie, ja powiem już, nie. Dziewiątka to jest... 9 to jest... Matematyczna klasa to jest 9?
Tak po głębszej analizie stwierdzam sala numer 7, a
To toaleta, nie? Koło gimnastycznej.
Tak. Jest toaleta, która...
Bo tam miga światło.
Ty sobie załatwiasz swoje potrzeby, a nagle ci gaśnie światło i znowu oświeca, gaśnie, oświeca, gaśnie, oświeca. I to jest straszne.
Dalej.
Nie wiem, wszystkie klasy mi się podobają.
Tak.
Nauczycieli.
Jurka. Jurka.
Tak, boję się takiej jednej pani sprzątaczki. Nikt tego na głos nie mówi, ale tak jest.
Tomka Jurczyka.
Matma. Tak.
Jurasa.
Tak. Ja tylko mówię tak.
Ja nie mogę z nią nagrywać, bo ja nie umiem.
Ja nie pamiętam, bo miałam słabą frekwencję.
Wydaje mi się, że wycieczka do Pragi była bardzo fajna, gdzie poznaliśmy dużo koleżanek.
O pracy, jak było pod szatnią, pamiętasz to?
Jak Paulinka się zamknęła w toalecie. I uratował ją taki trzecioklasista fajny. Dalej.
Wszystkie osiemnastki.
Nie. Jak się przewróciłam w kadesie przy drugich klasach i po prostu jestem wielką.
Przewodniczący tej klasy chciałem podziękować wszystkim moim podopiecznym.
Chcę podziękować z naszej klasy teraz Szymonowi i Julce za to, że mi pomagają. W sumie też robią ten filmik. Dobra, oni go robią, ja go nie robię. A tak poza klasą Natalii Wojciuszek i Markusowi Bartoszankowi.
Paulince Mencwel.
A ja Martynie Mencwel.
Że ją poznałam, mogłam poznać dzięki tej szkole. Bo jakbym nie poszła do tej szkoły, to bym Paulinki nie poznała.
Chciałabym podziękować bardzo.
Ja chciałabym rodzicom podziękować.
Szczególnie mojej tacie.
Tak.
Wszystkim teraz widzom za oglądanie tego.
Mojemu bratu.
Pani ze sklepiku za super tosty z serem. Serio. Bardzo dziękuję.
Zostawię bez komentarza. Albo nie, ja bym bardzo chciała podziękować naszemu wychowawcy. Naprawdę. Tak. Dziękuję.
Mojemu bratu, bo muszę powiedzieć, że czasami się za bardzo wkurzam na wszystko.
Zabraliśmy się teraz za filmik, a do studniówki zostały 2 dni.
My się tylko uczymy w tej szkole. Tylko.
Ja nie pamiętam.
Nie wiem, no.
Może lepiej nie mówmy o tym, bo jeszcze dostaniemy naganę.
Jestem zbyt mądra, żeby robić jakiekolwiek głupoty.
Ściągałam przy pani Koloch. To chyba było moje
Ja wrzuciłam telefon do ubikacji.
A jak wrzuciłam to?
No i potem go tydzień w ryżu trzymałam.
Było to tak, że napisałem do nich SMS-y, że mają iść do dentysty i się mają zwolnić z matematyki. No, a oni mi uwierzyli i poszli się zwolnić.
Ja nie, ej, przecież to jest mój dzienniczek.
O, znalazł się.
Były dwie. Pierwsza, jak Max się wyrąbał w Hadesie. Spadł z takiego parapetu jakby, no i pierwsza nasza reakcja była taka, czy on w ogóle żyje. A druga sytuacja to była taka, jak wkręciliśmy piśniaka, że musi iść do dentysty.
Właśnie, ja na przykład miałam całą uwagę, nie? Bo się śmiałam z Szymona, bo on powiedział, że się przepisuje do pani Kastner. No, tyle <laughs> chciałam powiedzieć.
Specyficzna. Wystarczająco zorganizowana. Indywidualna.
Jest okej.
Ciaple.
Niezorganizowana.
Nie no, fajna jest.
No, różne mam cechy.
Śmieszna.
Każdego lubi. Można na każdym polegać.
Na pewno fajna dla mnie. Dużo ciekawych osób jest w niej. Nie wiem, co jeszcze.
Nie no, ogólnie rzecz biorąc to fajna.
Taka spokojna, to znaczy też trudno powiedzieć, bo oni się wydają tacy spokojni, ale oni nie są spokojni.
Natalka była finalistką z olimpiady.
Taka chudziutka jest i wysoka.
No, milutka bardzo fajna jest, bardzo ją lubię.
To jest o niej dziewczyna. Sama chciałaś swoje podanie, więc się teraz wypowiadaj na jej temat.
Nie!
Sabiną znam się od dawna, dawna. W sumie chodziliśmy razem do gimnazjum. Siedzę z nią na każdej lekcji. To się nagrywa? No, daje mi spisywać zadanie. Czasami sobie pomagamy na sprawdzianach. No i ogólnie można na niej polegać, jest super.
Jest miłą, spokojną osobą, pomocną.
Mądrze.
Z nim pochodzę na niemieckim. Albo z Krzysiem.
Nie, z Krzysiem chodzisz.
O, dobra. To sorry. <laughs> Przepraszam, to tego nie.
Monika ma bardzo ładne włosy. I robi bardzo ładne zdjęcia. Ją zaprosi. No i Monika, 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 Monika. No jedna z nielicznych dziewczyn, z którymi da się pograć na WF-ie. No, fajna.
Monika robi super zdjęcia. Też jest bardzo fajną koleżanką. Można na niej polegać. No i w sumie tyle. Dziękuję.
Wera jest super. Ma piękne włosy, bardzo mi się podobają jej włosy. No i tańczy taniec na studniówce, więc zobaczycie.
Szymek sobie.
Taki sobie taki śmieszek trochę.
No,
Słabo mu to wychodzi.
zawsze się dużo odzywa na matematyce.
W sumie na wszystkich lekcjach, a najlepiej na polskim, nie?
No. Na matematyce przeważnie jego zadania są złe, albo coś tak kombinuje, że nikt nie rozumie.
Czasem mu wyjdzie. No.
Czyli proponuję gumki. Gumy w sensie. Teraz mi się źle skojarzyło. Szymon ma bardzo ładne perfumy. <laughs> No, Szymek ogólnie na wycieczkach często nosi aparat i później ma bardzo kompromitujące zdjęcia. No, ale Szymek jest fajny właściwie.
Miły, uczynny, pomocny, fajny, nie wiem.
Tak niby spokojna, ale naprawdę niespokojna. Tylko tak się
Tak cichutko mówi bardzo.
Chyba ma fajny imidż, wygląda jak Jessica Hyde.
No i wygląda jakby ten... Miała problemy z jedzeniem.
Ładnie sobie włosy teraz obcięła.
No mówię, wygląda jak Jessica Hyde.
No, Oxito to jest teraz nasz ten przewodniczący. Jest super, zawsze się spóźniał na matematykę, jak była rano, zawsze jeździ na rowerze, był chory. Był chory?
No.
No. Dlatego go nie było?
Sądzę, że to jest naprawdę świetny facet, przystojny, mądry i...
Arogancki, czasami jego żarty umią wkurzyć.
On ma najlepsze żarty na świecie, memy, świetnie robi memy, tak, to tak znałem to. I w ogóle uważam, że nie ma nikogo lepszego w tej klasie. No.
Uderzył mnie w gimnazjum książką w głowę. Dlatego mam do niego uraz i ja się nie będę wypowiadać.
A, Krzysia to ja bardzo lubię. Ja go bardzo szanuję, on jest bardzo fajny, naprawdę. On jest taki fajny, taki słodziutki. No, jak bardzo.
Bardzo dobrze mówi po niemiecku, zna wiele języków obcych i zazwyczaj chodzi na wysokich obcasach.
To bardzo fajna koleżanka. Chodzę sobie z nią na matematykę rozszerzoną.
Umie matematykę.
No umie. No. Nie no, fajna koleżanka.
Szalona krejzolka.
No. Nie no, chyba siedzi ze mną na polskim, ale to... Bo i raz spytała się mnie, czy mam podręcznik z polskiego, ale to nie miałem.
Chodzę z nią na niemiecki. Często, no, pomagamy sobie na niemieckim, według mnie jest lepsza ode mnie i mogę na nią liczyć na tym przedmiocie.
A, Piszka strzelona.
Super.
No.
No.
Mega.
Ładnie tańczy.
AC/DC.
I ma fajne włosy.
Rock, metal, taniec.
No i w ogóle się śmiesznie uśmiecha. No.
Znaczy jest fajna, ja ją naprawdę bardzo lubię i podziwiam ją za to, że ile robi dla ludzi i ogólnie rzecz biorąc to tak. O, Julka, Jezus Maria, my cię kochamy bardzo za wszystko.
Ratuje klasę z jednej opresji? Opresji? Nie. <laughs> Jednego kryzysu klasowego.
O, to taki słowiczek nasz mały, no.
No. Nasz klasowy słowiczek.
No.
Zawsze nam śpiewa.
Jest bardzo mądra dziewczyna. Ogarnięta chyba.
No i załatwia nam nasze klasowe sprawy, bo jesteśmy niezorganizowani i ona musi nam pomagać, bo tak.
Jedna z najbardziej ogarniętych ludzi.
Sonia wszystkich denerwuje. Wszystkich. Mnie, Szymona, Dawida, Markusa, Damiana, wszystkich chłopców. Mała wredota chodzi po korytarzu i tylko marudzi.
Ale moim zdaniem lepiej jest się spóźnić niż nie przyjść w ogóle.
Nie, nie, nie możesz się spóźnić, bo będziesz miała nieusprawiedliwione i nie możesz tego usprawiedliwić.
No a to co, mam przyjść i mam w ogóle godzinę nieopuszczoną sali?
Nie, nie masz. Tak, ale to możesz usprawiedliwić. A takiego między lekcjami nie możesz usprawiedliwić.
To nie jest takie łatwe.
A tak na serio, to lubimy cię, Sonia. Możesz więcej ciast do szkoły przynosić. Ale jesteś okej.
Tomasz Jurczyk to jest najlepszy chłopak w całej szkole.
Dobra, to się wytnie, nie ma sprawy.
Powiedziane pod presją.
No usiądźcie i wam tak pokażę.
To co, jedno pytanie i dwóm?
Fajnie, fajnie.
Trudno, ale...
Ojej. Nie, ty pierwsza. Ja jestem zawsze druga.